Hejka! Witam Was w starej, nowej serii, bo dzisiaj ocenimy sobie dietę WIDZKI. Ja już zapowiadałam ten format jakiś czas temu, natomiast tak naprawdę jakoś nie potrafiłam za niego się zabrać, aż tutaj 2 miesiące temu napisała do mnie Justyna, czy mogłabym zerknąć na jej dietę i ocenić ją w odcinku. No więc stwierdziłam, że to idealna okazja do pierwszego odcinka z tej serii, dlatego zobaczymy sobie dzisiaj, jak wyglądał dzień Justyny, co możemy tam poprawić i jakich nowych rzeczy możemy się na temat żywienia dowiedzieć. Natomiast jeśli Wy chcielibyście, żebym przyjrzała się Waszej diecie, to koniecznie wyślijcie mi na ten adres e-mail Wasz jakiś foodbook, może być w formie wideo, albo na przykład w formie jakiejś prezentacji. Fajnie, jakby tam były opisy posiłków, Wasz opis i tak naprawdę zdjęcia produktów. Tyle wystarczy, myślę, że nie zajmie to długo, a czegoś fajnego będziemy mogli się dowiedzieć i będę mogła się przyjrzeć Waszemu żywieniu i może Wam coś doradzić. No dobrze, więc sprawdźmy, co my tu mamy. Justyna ma 24 lata, jest osobą dość aktywną, robi średnio 10 tysięcy kroków i do tego również dochodzą jakieś ćwiczenia. Oprócz tego waży 61 kg przy wzroście 160 cm i od 1,5 roku redukuje masę ciała. I z 74 kg zeszła już do 63, a teraz chyba nawet do 61. Więc na początku, Justyna, gratulacje za tak wspaniały wynik. I to, co należy tutaj podkreślić, to to, że Justyna je wegetariańsko. Jeśli chodzi o śniadanie, no to tutaj mamy zdjęcie i jest to takie brownie z fasoli, do tego mamy masło orzechowe, suszone banany i kwark. Tutaj, jeśli chodzi o wartości odżywcze, ma to 507 kalorii. Mamy 27 gramów białka, 16 gramów tłuszczu i 57 gramów węglowodanów. No i 28 gramów cukru. Dość dużo. Prawdopodobnie ten cukier tutaj głównie wynika z suszonych bananów. Oczywiście Justyna również mogła dodać cukier do tego brownie. Nie mamy dokładnego przepisu podanego, jeśli chodzi o to danie. No natomiast tego cukru jest dość dużo. Jak na jeden posiłek oczywiście. Okej, dobra, widzę, że jestem całkowitą gapą. Tak naprawdę tutaj mamy screen z aplikacji, w którym Justyna dokładnie wylistowała te składniki. Więc jeśli chodzi o to śniadanie i ten cukier, skąd to się tam wzięło, to najprawdopodobniej wynika to z banana i z tych suszonych bananów. No i też z 2 kostek czekolady, więc pewnie dlatego. Ale generalnie wygląda to fajnie, posiłek jest dobrze zbilansowany. Mamy tutaj źródła wszystkich niezbędnych składników odżywczych. Oprócz tego są te suszone banany. I suszone banany tak naprawdę, one są świetnym źródłem błonnika, więc to naprawdę na plus. Suszone owoce generalnie stosuje się na przykład u osób, które mają jakieś przewlekłe zaparcia. Mogą one pobudzać gdzieś tam ruchy jelit, do wypróżnienia. Tak naprawdę błonnik działa dla naszych jelit jak taka szczotka, więc jest on bardzo cennym składnikiem w naszej diecie. Natomiast na suszone owoce, suszone banany, morele, daktyle i tak dalej, powinny zdecydowanie uważać osoby, które chorują na cukrzycę lub zmagają się z insulinopornością lub być może mają jeszcze inne zaburzenia gospodarki węglowodanowej, dlatego że suszone owoce, mimo że mają bardzo dużo fajnych składników, to zawierają też dużo cukru, więc zjedzone takie mogą powodować większy wyrzut glukozy. Dlatego najzdrowszą opcją, jak ktoś już chce te suszone owoce jeść, będzie to, żeby jeść je do posiłku w formie takiej przekąski. Jeśli chodzi o to śniadanie, no jest ono dość mało objętościowe, ale wydaje mi się, że jest sycące, ma około 501 kalorii, więc wypada całkiem ok. Następnie mamy posiłek, który niestety nie ma zdjęcia, a szkoda, bo te zdjęcia serio dużo dają, więc jak będziecie wysyłać mi swoją dietę do oceny, to pamiętajcie o zdjęciach, będę naprawdę bardzo wdzięczna, albo jakiś krótki filmik. I też najlepiej by było, jakbyście podali składniki, z których jest to przygotowane. Wtedy możemy jeszcze bardziej w to się wgłębić i trochę nad tym pomyśleć. Natomiast na obiad w wydaniu Justyny mamy gofry na słono, na mące pełnoziarnistej z mozzarellą light, pomidorem i domowym sosem czosnkowym. Brzmi to naprawdę bardzo spoko. W składnikach tutaj mamy, bo tutaj są podane składniki z aplikacji, mamy mąkę pełnoziarnistą, mleko, sodę, jajko, olej, mozzarella light, pomidor, jogurt, majonez i czosnek. I łącznie ten obiad ma około 466 kalorii i 30 gramów białka, więc naprawdę bardzo spoko. Natomiast to, czego mi tutaj brakuje, to zdecydowanie warzyw, bo pomidora mamy tylko 100 gramów, więc jak na obiad jest to dość mało. Chciałabym też tutaj przyjrzeć się jednemu składnikowi, a mianowicie mozzarelli i zapytać Was o zdanie. Co Waszym zdaniem jest lepsze? Mozzarella zwykła czy mozzarella light? To zależy, standardowa odpowiedź. A zależy od tego, na czym Wam zależy. Bo jeśli na przykład jesteście na redukcji i chcecie podbić ilość białka w swojej diecie, to zdecydowanym faworytem będzie mozzarella light, dlatego że zawiera ona mniej kalorii niż jej standardowa wersja, a też ma więcej białka. Natomiast jeśli bardziej zależy Wam na smaku, to ja jestem za mozzarellą taką klasyczną, zwykłą, dlatego że dla mnie mozzarella light trochę nie ma smaku, a mozzarella taka zwykła ma już go bardziej, więc tutaj oczywiście w zależności od celu można wybrać swojego faworyta. Po obiedzie na przekąskę mieliśmy banana i generalnie banany to naprawdę spoko owoce. Natomiast należy pamiętać o tym, osoby z insulinopornością i diabetycy, że banan zawiera średni indeks glikemiczny, więc jeśli jemy go tak samego sobie, no to rzeczywiście może gdzieś tam ta glukoza nam trochę podskoczyć i potem bardziej gwałtownie spaść, ale to wszystko też zależy od tego, jakiego tego banana będziemy jedli, bo banan bananowi nierówny. Banan bananowi nierówny, tak. <laughs> Wszystko oczywiście zależy od tego, jak banan jest dojrzały. Banany bardziej dojrzałe będą miały więcej cukru, a banany mniej dojrzałe będą miały więcej skrobi. Tutaj Wam podrzucam ściągawkę, jak to dokładnie wygląda. Na kolejną przekąskę mieliśmy pudding chia z granolą, bananem i masłem orzechowym. I czy to było na jakimś puddingu?
Jakimś takim białkowym. Już sobie to sprawdzimy. Tak, mieliśmy to na kwargu waniliowym, czyli gdzieś tam fajnie, bo podbilansowaliśmy również posiłek o białko. Ale jednoznacznie z tego foodbooka można zauważyć, że Justyna bardzo lubi banany. Ja osobiście bardzo lubię pudding chia, dlatego że uważam, że jest to bardzo szybka, pyszna i prosta forma posiłku. Nawet na Instagramie jakiś czas temu wstawiłam przepis na taki karmelowy pudding chia, więc koniecznie zerknijcie. Natomiast jeśli chodzi tutaj o zbilansowanie tego puddingu, wypada całkiem fajnie. Ja też uważam, że nasiona chia warto wdrożyć do swojej diety i już Wam wyjaśnię dlaczego. Ano dlatego, że nasiona chia zawierają masę kwasów tłuszczowych wielonienasyconych, które hamują proces powstawania blaszki miażdżycowej i obniżają ciśnienie tętnicze krwi. Ale co też trzeba podkreślić, to to, że nasiona chia oczywiście fajnie sprawdzą się do tego typu deserów, natomiast jeśli chcielibyście do sałatki na przykład dodać nasiona chia, to również spoko, ale też dobrym zamiennikiem będzie siemię lniane, tylko pamiętajcie, żeby siemię lniane zmielić na świeżo, żeby one gdzieś tam mogły się wchłonąć, a nie przeleciały po prostu przez Wasz układ pokarmowy w niezmienionej formie. Dodatkowo nasiona chia zawierają również argininę, która jest cennym składnikiem, jeśli chodzi o regenerację, czy to gojenie się na przykład ran, czy rekonwalescencję po jakichś operacjach, czy też na przykład wspomaga regenerowanie się wątroby. Dlatego warto wdrożyć chia do swojej diety, czy inne tego typu superfoodsy. Swoją drogą mogłabym nagrać odcinek o superfoodsach, ale to dajcie znać w komentarzu, a ten posiłek Justyny wygląda naprawdę fajnie. I przechodząc już do kolacji, na kolację mamy kanapkę z humusem, z toppingiem, rzodkiewką i pomidorem. Ok, to jest jakiś humus z toppingiem spicy salsa. Nie znam tego humusu, natomiast jeśli chodzi o zbilansowanie tego posiłku, ma on również 400 kalorii, 15 gramów białka i 13 gramów tłuszczów. Z warzyw mamy tutaj pomidora i rzodkiewkę, więc całkiem fajnie. Natomiast ja uważam, że można by było spokojnie dodać więcej świeżych warzyw, bo trochę tutaj mi w tej diecie Justyny tego brakowało. Więc podsumowując, Justyna zjadła 4 posiłki plus jedną przekąskę, więc w sumie tych posiłków było 5. Łączna kaloryczność tego całego dnia jedzenia wychodzi nam 1753. Mamy 84 gramów białka, więc tak naprawdę wychodzi 1,3 gramów białka na kilogram masy ciała, co jest jak najbardziej poprawną ilością. W teorii wychodzi nam tutaj, że cała dieta zawiera około 45 gramów błonnika. Mi się wydaje, że to trochę dużo jak na te posiłki i nie sądzę, żeby taka była realna wartość tego błonnika. Natomiast jeśli chodzi o tłuszcze, to tłuszczów było 60 gram, więc całkowicie ok. I na podstawie danych, które Justyna tutaj mi przekazała, wyszło mi, że jej średnie zapotrzebowanie to jest około 2100 kalorii, natomiast ona tutaj zjadła 1750, co daje nam łączny deficyt dzienny 350 kalorii, więc jest całkiem duży deficyt, ale pamiętajcie również o tym, że tak naprawdę deficyt możemy sobie gdzieś tam szacować w skali tygodniowej. Czyli nie musimy na przykład codziennie jeść 1800 kalorii, tylko na przykład w jeden dzień możemy sobie zjeść 2100, 1750 i tak dalej, i tak dalej. Z tego względu, że w każdy dzień możemy mieć nieco inne potrzeby i warto słuchać swojego ciała. I na przykład jeśli czujemy się na przykład, że w dany dzień zjedlibyśmy jeszcze więcej, bo jesteśmy trochę głodni, to dorzućmy sobie, a w dzień, w którym na przykład ten apetyt jest mniejszy, po prostu zjedzmy mniej. Ważny jest ten tygodniowy bilans. Reasumując, uważam, że dieta Justyny wygląda naprawdę dobrze. Mamy tutaj sporo rozmaitych posiłków, może trochę brakuje tych świeżych warzyw czy owoców, natomiast moim zdaniem jakby to też nie definiuje całej diety Justyny. Być może akurat trafił się taki dzień, w którym tych warzyw czy też tych owoców po prostu było mniej. Dajcie znać, jak Wam się podobał foodbook Justyny. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii, czy też komentarzy, czy być może macie jakieś pytania. Jeśli chcielibyście, żebym zerknęła na Wasz foodbook, to wysyłajcie go na e-mail info@martynaszpaczek.pl. Ja tam będę na Was czekać i będziemy sobie to zakolejkowywać na następne odcinki z tej serii. Oczywiście zachęcam Was, żebyście zerknęli na mojego Instagrama i TikToka, gdzie wrzucam dużo treści między odcinkami na YouTubie. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się za tydzień w czwartek. Hejka!